Każdy rodzic chce jak najlepiej dla swojego dziecka. Jednak czasem, nieważne jakby się nie starał, w oczach dziecka będzie najgorszym rodzicem na świecie. W dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Was listę 10 dzieci, które obraziły się ze śmiesznych i absurdalnych powodów. Numer 10. Ten chłopiec rozwalił system. Obraził się on na swoją mamę, ponieważ ta powiedziała mu, że nie mogą wyhodować w swoim ogródku bananów, ponieważ mieszkają w Szwecji. Absurdalny powód, aby walnąć focha, ale weźcie wytłumaczcie kilkulatkowi, co to klimat i że niektóre rośliny potrzebują specyficznych warunków i nie wystarczy mieć tylko kolorowej saszetki z magicznymi nasionkami. Numer 9. Jak pisze mama tego chłopca, jestem wrednym rodzicem, ponieważ nie pozwoliłam mu na zjedzenie kozich bobków. I nie, kobieta wcale nie miała na myśli serka wiejskiego. Chłopiec naprawdę chciał skosztować koziej kupy. No ale czemu mu się dziwić? Kozie bobki wyglądają zupełnie jak te żelki w kształcie fasolek. Widocznie najadł się fasolek wszystkich smaków Harry'ego Pottera i teraz żaden dziwny smak nie wzbudza jego podejrzeń. Numer 8. Dzień mamy 2015. Dziewczynka ze zdjęcia wpadła w szał, ponieważ nie dostała od swojej mamy żadnego prezentu z okazji Dnia Mamy. To ma sens. Jakby się tak zastanowić, skoro z okazji urodzin niektórzy częstują swoich znajomych cukierkami, to dlaczego z okazji Dnia Mamy mamy nie miałyby obdarowywać prezentami swoich dzieci? Numer 7. Ta dziewczynka chciała, aby mama zrobiła jej z włosów kucyka, tak jak mają inne dzieci. Kiedy mama jej odmówiła, twierdząc, że dziewczynka nie ma jeszcze wystarczająco długich włosów, co jest faktem, dziewczynka wpadła w płacz, twierdząc, że to niesprawiedliwe. Oczywiście cała wina, jak możecie się domyślić, spadła na jej mamę. W sumie kobieta mogłaby to wykorzystać na swoją korzyść, twierdząc na przykład, że włosy urosną jej szybciej, jeśli zawsze będzie jeść wszystkie warzywa na obiad, tak jak inne dzieci. Numer 6. Ta dziewczynka obraziła się na swoją mamę, ponieważ śledził ją jej cień, a jej mama nic z tym nie zrobiła. To się nazywa bać się nawet własnego cienia, lub raczej być rozpieszczonym. A wy jakie macie sposoby na walkę z własnym cieniem? Prawy prosty, lewy sierpowy, czy przeprowadzka do Ekwadoru i wychodzenie z domu tylko w południe? Numer 5. Z kolei ten chłopiec wybuchł płaczem, ponieważ mama nie pozwoliła mu ujeżdżać psa, argumentując to faktem, że pies nie jest koniem. Rzekłbym, że bardzo mocny argument. Do mnie przemawia. Do dzieciaka nie bardzo. Ciekawe, co przy tym wszystkim musiał myśleć sobie pies. Tylko spójrzcie na jego minę. Co tu się od Janie Pawla? Ja? Koniem? Numer 4. Za to tę dziewczynkę całkowicie rozumiem i łączę się z nią w bólu. Obraziła się ona na swoją mamę, gdyż ta nie chciała dać jej tego smacznego syropu na kaszel z babki lancetowatej. Zgadnijcie co? Tak, dziewczynka nawet nie miała kaszlu. Poza tym była w 100% zdrowa. Po prostu smakowi niektórych syropów na kaszel naprawdę trudno się oprzeć. Zgadzacie się? Numer 3. Gdyby grawitacja była osobą, byłaby największym wrogiem tego chłopca.
A tak to jest nim jego mama. Chłopiec obraził się bowiem na swoją mamę, ponieważ z powodu ziemskiego przeciągania nie był w stanie jechać na snowboardzie w górę stoku, tylko w dół. Nawet nie chcę sobie wyobrażać, jak pod górkę za to muszą mieć jego rodzice. Numer 2. Jak pisze pewien tata, wykonałem swoją popisową sztuczkę z zabieraniem nosa. Teraz moja córka myśli, że jej nos zniknął na zawsze i się do mnie nie odzywa. Ciekawe, gdyby mężczyzna już nigdy się nie przyznał, że to był tylko żart i dziewczynka dorosłaby ze świadomością, że nie ma nosa. Ciekawe, jaka osoba by z niej wyrosła. Numer 1. Z kolei ta dziewczynka obraziła się, ponieważ jej rodzice zabrali ją w odwiedziny do samego prezydenta Baracka Obamy. No bo tak, taka babcia czy ciocia dałaby jajko niespodziankę i 50 zł kieszonkowego, a Obama? Jajka Obama, ale żadnego nie da. W sumie za 10-20 lat dziewczyna będzie mocno żałować, że zamiast ścisnąć rękę pierwszemu czarnemu prezydentowi USA, ta wolała ściskać perski dywan. Okej, tym ściśniętym jak żołądek podczas recytacji wiersza przed całą klasą akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Przy okazji zapraszam Was na mój nowo założony kanał Chiński Express, na którym prezentuję Wam najlepsze gadżety z AliExpress. Można powiedzieć, że to taka Planeta Faktów 2.0, tylko że z samymi ciekawymi gadżetami. Link do kanału znajdziecie w opisie. Wpadnijcie też na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów, jak również jeszcze jeden kanał Polish Sausage z animacjami. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!